Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jak się masz? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Jeśli jest coś, w czym mogę pomóc, to śmiało dawaj znać.
Tak, tutaj jest bardzo potrzebne pytanie. Otóż, jaka będzie najbliższa prognoza pogody w tym tygodniu w całej Polsce?
W najbliższych dniach w Polsce możemy się spodziewać umiarkowanych temperatur i przelotnych opadów deszczu. Na przykład w Warszawie i Krakowie w czwartek będzie częściowo słonecznie, ale w piątek trochę więcej chmur, a w sobotę możliwe przelotne opady. W innych miastach jak Łódź, Opole, Katowice czy Gdańsk pogoda będzie podobna z przejaśnieniami i przelotnymi opadami.
Okej, a jeżeli chodzi tutaj o Wrocław i o inne części, które były tutaj niewymienione.
Wrocław w tym okresie ma temperaturę od około 7 do 15 stopni i mniej więcej 8 godzin słońca w ciągu dnia. Deszcz zdarza się średnio 3 do 8 dni w miesiącu, więc pogoda jest dość zmienna, ale wciąż całkiem przyjemna.
Dobrze. A jaka będzie sytuacja pogodowa w innych rejonach województw?
W najbliższych dniach pogoda w Polsce będzie dość zmienna. Na zachodzie termometry mogą pokazać nawet 15 stopni, a w innych regionach będzie troszkę chłodniej. W nocy możliwe przymrozki, a w piątek i sobotę przelotne opady deszczu, nawet w rejonach górskich z deszczem ze śniegiem. Wiatr będzie umiarkowany, a w górach porywisty. W niedzielę na wschodzie chmury i deszcz, a w innych miejscach przejaśnienia. W przyszłym tygodniu ma być cieplej, ale od czwartku znów ochłodzenie.
Dobrze. A czy możemy się spodziewać się też dużych opadów deszczu w całym kraju w przyszłym tygodniu? Czy możemy też spodziewać się też ocieplenia i jeszcze takiego ciepłych ostatnich dni przed taką bardzo już taką chłodną jesienią, która nadejdzie w listopadzie lub początek grudnia?
W przyszłym tygodniu spodziewajmy się przelotnych opadów deszczu, szczególnie w piątek i sobotę, a temperatura będzie dość umiarkowana. W ciągu dnia około 13-15 stopni, a w nocy trochę chłodniej. Natomiast już w listopadzie i grudniu możemy się spodziewać znacznie chłodniejszych dni z temperaturami w okolicach kilku stopni, a w górach nawet opady śniegu. Więc czeka nas jeszcze trochę ciepła, ale już na pewno bliżej końca jesieni.
Dobrze. A jeżeli pytam się też o pogodę, to czy ewentualnie by można sprawdzić, jaka będzie zima w tym roku i też jaka będzie zima w przyszłym roku? Czy to będzie taka bardzo sroga zima z bardzo niskimi temperaturami minusowymi, czy jednak jeszcze będzie szans, że zobaczy się w całej Polsce śnieg?
Według prognoz zima w tym roku ma być nieco cieplejsza od przeciętnej, więc raczej nie spodziewajmy się bardzo mroźnych temperatur ani długotrwałego śniegu na nizinach. Natomiast w górach opady śniegu mogą być trochę bardziej intensywne. Tak więc szansa na śnieg w całej Polsce będzie raczej ograniczona.
Rozumiem, a będzie jeszcze taka duża szansa, że dużo śniegu popada jeszcze w tym roku i przyszłym roku, ponieważ chciałabym, aby ta zima była naprawdę prawdziwą zimą i też bym chciała, żeby po prostu poczuć tą zimę z tym śniegiem i dlatego też mi zależy, żeby się ciebie też o to zapytać.
Niestety prognozy wskazują, że nadchodząca zima będzie cieplejsza od przeciętnej, co może oznaczać mniej śniegu, zwłaszcza na nizinach. W górach będzie szansa na trochę więcej opadów śniegu, ale niestety nie zapowiada się na bardzo srogą zimę. Mam nadzieję, że mimo wszystko uda się trochę tej zimowej atmosfery poczuć.
Dobrze, dobrze. Jeżeli będę miała jakieś pytania w stosunku co do pogody, będę tutaj się pytać.
Jasne, śmiało pytaj, kiedy tylko chcesz. Zawsze chętnie pomogę i doradzę. Miło było pogadać i do usłyszenia następnym razem.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia, miłego wieczoru i w razie czego jestem tutaj, żeby pomóc. Trzymaj się.